Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że twoja obecność zmienia atmosferę wokół ciebie? Że gdy wchodzisz do pomieszczenia, napięcie opada, powietrze staje się lżejsze, a ludzie w twoim towarzystwie oddychają spokojniej? To nie przypadek, tego spokoju nie da się udawać. On wypływa z duszy, która pamięta swój cel, nawet jeśli umysł jeszcze tego nie rozumie. Być może jesteś uzdrowicielem dusz, kimś, kto nie potrzebuje rytuałów, tytułów ani uznania, bo sama jego energia ma moc uzdrawiania. Uzdrowiciel nie zawsze dotyka dłońmi, ale zawsze dotyka obecnością. Czasem wystarczy, że spojrzysz, posłuchasz albo po prostu jesteś, a drugi człowiek zaczyna się goić, nawet nie wiedząc dlaczego. Twoje wibracje są zgodne z harmonią i spokojem, i ta harmonia budzi ją w innych. Jesteś cichym przypomnieniem, że wszystko może wrócić do równowagi. Może zauważyłeś, że ludzie przychodzą do ciebie, gdy są smutni, zagubieni lub zmęczeni. Nie oczekują wielkich słów, potrzebują twojej obecności. A gdy odchodzą, coś w nich się zmienia. Są spokojniejsi, lżejsi, bardziej pełni nadziei. To jeden z najjaśniejszych znaków, że w tobie mieszka energia uzdrowiciela duchowego. Prawdziwi uzdrowiciele mają coś wspólnego, głęboką empatię. Nie tylko rozumieją emocje innych, oni je czują. Cudzy ból przenika ich ciało, cudza radość rozświetla ich serce. Czasem to bywa trudne, ale właśnie ta wrażliwość jest twoim kluczem. Bo tylko ten, kto sam doświadczył bólu, potrafi naprawdę współczuć. Twoje serce jest lustrem, w którym inni mogą zobaczyć się bez masek, a to już jest uzdrowienie. Masz też mocną intuicję, wewnętrzny szept, który prowadzi cię wtedy, gdy rozum wątpi. Czasem po prostu wiesz, co ktoś czuje, co się wydarzy, albo kiedy należy milczeć. To nie przypadek, to głos twojej duszy, język wewnętrznej mądrości. Gdy mu ufasz, życie zaczyna układać się z zadziwiającą harmonią. Jakby wszechświat współpracował z tobą w każdym kroku. Kolejnym znakiem jest prawdziwe pragnienie pomocy. Nie dlatego, że musisz. Pomagasz, bo nie potrafisz inaczej. Twoja natura wibruje potrzebą, by przynosić ulgę, dawać wsparcie, nieść dobro. Nie robisz tego dla pochwał, tylko dlatego, że twoje serce tak działa, spontanicznie, bezinteresownie, z miłością. Być może w twoim życiu nie brakowało trudnych chwil, strat, bólu, ciemności, ale z każdej z nich wyszedłeś silniejszy, nie tylko przetrwałeś, odrodziłeś się. Ta zdolność przemiany bólu w mądrość, smutku w zrozumienie, a lęków w współczucie, to znak prawdziwego uzdrowiciela. Jesteś alchemikiem duszy, zamieniasz cień w światło, nie tylko dla siebie, lecz i dla innych. Masz też niezwykły dar uważnego słuchania. Nie słuchasz tylko uszami, słyszysz między słowami ton głosu, gest, drżenie, pauzę.
Twoja obecność daje drugiemu człowiekowi poczucie, że jest naprawdę widziany i rozumiany. A w tym właśnie momencie zaczyna się leczenie, gdy ktoś czuje, że nie musi już udawać. Z pewnością pociąga cię duchowość, to co niewidzialne, tajemnicze, przekraczające codzienność. Zadajesz pytania, których inni unikają. Dlaczego tu jesteśmy? Co kryje się za cierpieniem? Jaki sens mają nasze drogi? Nie szukasz rozrywek, szukasz prawdy. Twoja dusza pragnie połączenia z czymś większym, z tym, co święte i wieczne. To nie ciekawość, to wezwanie. To twój wewnętrzny kompas prowadzący cię ku pełni. Często też czujesz energię miejsc i ludzi. Wiesz, kiedy w powietrzu unosi się napięcie, a kiedy harmonia. Nie potrzebujesz słów, by wyczuć, co się dzieje. To twój subtelny radar, błogosławieństwo, choć czasem może męczyć. Ale dzięki niemu potrafisz przemieniać to, co ciężkie, w spokój. Twoja obecność potrafi oczyścić przestrzeń, w której się znajdujesz. Uzdrowiciele zostawiają po sobie niewidzialne ślady. Ludzie nie zawsze pamiętają, co im powiedziałeś, ale pamiętają, jak się przy tobie czuli. Twój spokój zostaje z nimi na długo. Twoja energia jest jak ziarno światła, które w nich kiełkuje, nawet gdy ciebie już nie ma obok. A najczystszy znak twojego daru to bezinteresowność serca. Nie pomagasz, by zdobyć podziw. Pomagasz, bo twoja dusza tak świeci. Twoja nagroda to spokój, który wraca, gdy widzisz, że komuś zrobiło się lżej. Twoja siła nie tkwi w słowach, lecz w intencji. Twoje światło nie potrzebuje sceny, ono działa w ciszy. Jeśli te słowa z tobą rezonują, jeśli czujesz, że w środku coś się porusza, nie ignoruj tego. To twoje przebudzenie. Twoja dusza pamięta, kim jesteś i dlaczego tu jesteś. Nie musisz robić nic niezwykłego. Wystarczy, że będziesz sobą. Twój spokój jest lekarstwem, twoja obecność modlitwą, twoje serce światłem, które prowadzi innych przez ciemność. Nie zastanawiaj się, czy jesteś uzdrowicielem. Po prostu bądź, oddychaj spokojnie, kochaj bez lęku, świeć bez oczekiwań. Świat potrzebuje takich jak ty, cichych latarni pośród chaosu, dusz, które przypominają, że wszystko można przemienić miłością. Bo prawdziwi uzdrowiciele nie leczą dłońmi, leczą obecnością, leczą duszą.